No kill tak zwany. Ja pierdolę! Co ty kurwa? Jakie to głośne! Co to takie głośne?
A G E N T pięćset osiemdziesiąt dwa.
Co to takie głośne?
tysiąc złotych. Oficjalna przebitka cukra.
Ja pierdolę! Spam serduszek dla tego człowieka! Czy ciebie do reszty powaliło, człowieku? Nie, no on nie żartował! On nie żartował! Yeah. I znowu dziewięćset godzin na liczniku, plus trzy muszę dodać, bo mu obiecałem. Nie no, spam serduszek, spam serduszek, ja pier papier, co ty agent narobiłeś, człowieku? Co tu się wydarzyło? Ja pier papier! Nie no, proszę to szo... Ja pierdzielę! Nie no, agent jesteś powalony! Nie no, teraz to chyba na randkę idziemy, chłopie, do jakiejś restauracji. Dobra, oficjalnie czy agent jest top jeden, uwaga! Weryfikacja, czy agent jest top jeden. Szybka weryfikacja, czy agent jest top jeden, na pewno top jeden miesiąca i uwaga, do cukra brakuje mu zaledwie trzydzieści dziewięć, ej, dobra, on przebi... O mamole! Jointy pole! Z bratem stale, leje kurde belweder. Oho!
A G E N T pięćset osiemdziesiąt dwa.
Oho!
trzydzieści złotych.
Nie, nie, nie tak toksycznie, co jest? Oficjalnie odpalamy topkę. Guys, guys, to się dzieje, to się dzieje na naszych oczach, guys, to się dzieje. Widzowie, to się dzieje na naszych oczach. To się dzieje.
I H, jeden złoty.
dziesięć złotych różnicy.
Agent, jak nie wyślesz jeszcze jednej.
To nie piszemy! Sorry YouTube. Co tu się odwaliło? Napraw mikrofon zaraz! Mówił prawdę, no mówił prawdę. dziesięć złotych oficjalnie.
Wydarzyło. Oficjalnie, oficjalnie. Podziel się z Pedrem? Pedro ostatnio cztery koła dostał.
Uwaga, musiałem zmienić mikrofon znowu. Uwaga, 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 uwaga. Co się stanie teraz? Uwaga, uwaga.
A G E N T pięćset osiemdziesiąt dwa.
Co się dzieje w tym momencie? Uwaga!
dziesięć złotych. Aha.
Uwaga, co się dzieje w tym momencie? Uwaga, co się dzieje?
W H, jeden złoty.
Uwaga! Nie, nie. Uwaga, co się dzieje? No. Witam, witam, Strefra.
Stefra, jeden złoty.
Witam, witam.
Witam ponownie.
Witam, dziękuję i pozdrawiam. Patrzcie, co się dzieje. Uwaga, uwaga, uwaga. Agent oficjalnie stał się top jeden kanału. Top jeden. Top jeden. Został cukier przebity o złotówkę i sześć groszy. Macie top oficjalnie. Agent top jeden. Powtarzam. Z małej? Nie no, ja zawsze z dużej piszę pierwszą literę.